Po hejnale. Europa Środka.
A proszę Państwa, dziś w naszym magazynie najważniejsze pytanie dnia. Co dalej z embargiem na ukraińskie zboże do krajów przyfrontowych? Czy zostanie przedłużone, czy nie?
Zapewne będzie, wszystko zmierza w tym kierunku. Argumenty są zbyt mocne, żeby je zlekceważyć.
Bałkański szlak nielegalnej migracji wciąż działa. Ostatnio Serbowie zatrzymali sporą grupę imigrantów, a przy nich należącą do przemytników broń.
To se radi o krijumčarskim grupama čiji je, da kažem, osnovni zadatak da ta lica koja dolaze u Republiku Srbiju prebace u zemlje Europske unije.
To grupy przemytnicze, których głównym zadaniem jest przerzucanie do krajów Unii Europejskiej osób przybywających do Serbii. W swoich działaniach próbują oczywiście narzucić swoje reguły, ale nasze działania pokazują, że nie pozwolimy łamać prawa naszego kraju.
U svom delovanju naravno da pokušavaju da nametnu.
Europa Środka po hejnale. Zapraszam. Dziś wygasa wprowadzone przez Unię Europejską embargo na import zboża z Ukrainy. O jego przedłużenie apeluje 5 środkowoeuropejskich krajów, które albo graniczą z Ukrainą, albo znajdują się w jej bezpośrednim pobliżu. Jeśli Komisja Europejska nie zdecyduje się na przedłużenie, to część z tak zwanych krajów przyfrontowych wprowadzi jednostronne zakazy importowe. Michał Strzałkowski.
Owe kraje przyfrontowe to oprócz Polski także Węgry, Słowacja, Rumunia i Bułgaria. To do nich trafiało najwięcej ukraińskiego zboża, które w teorii miało tylko iść tranzytem, ale w praktyce często zostawało na środkowoeuropejskich rynkach, co z kolei wywoływało straty u rodzimych producentów rolnych. Dlatego krajom przyfrontowym tak zależy na przedłużeniu przez Komisję Europejską obowiązującego do dziś embargo. Polski rząd przygotował już projekt rozporządzenia przedłużającego zakaz importowy i jak zapowiadał rzecznik rządu Piotr Müller, zostanie ono podpisane dziś wieczorem, jeśli Komisja Europejska nie zareaguje.
Polski rząd jasno zadeklarował we wtorkowej uchwale, że samodzielnie wprowadzi embargo, gdyby okazało się, że Komisja Europejska nie chce przyjąć wniosku, który złożyła Polska oraz inne kraje Unii Europejskiej. Więc z punktu widzenia rolnika embargo na pewno będzie przedłużone. Pytanie tylko, czy to będzie decyzja Komisji Europejskiej, czy polskiego rządu. Bez względu na to, czy Komisja podejmie taką decyzję, na pewno embargo zostanie przedłużone.
Podobne działania zapowiedziały Węgry, gdzie także rząd jest zdeterminowany, aby embargo było przedłużone. Wszystko jedno, czy ogólnounijne, czy tylko węgierskie. Ponadto władze w Budapeszcie chcą rozszerzyć listę objętych embargiem ukraińskich produktów żywnościowych i wyjść poza obecne embargo dotyczące tylko pszenicy i kukurydzy oraz nasion rzepaku i słonecznika. Z kolei na Słowacji jeszcze takiej decyzji nie podjęto, ale opowiadało się za takim rozwiązaniem wielu przedstawicieli słowackich władz, na przykład przewodniczący parlamentu Boris Kolar. Słowacki minister rolnictwa Józef Biresz zapewnił natomiast, że przygotowanie odpowiedniego rozporządzenia zajmie tylko kilka godzin, więc będzie można po nie sięgnąć w każdej chwili. Także władze Rumunii skłaniają się ku przedłużeniu embargo, ale rzecznik tamtejszego rządu przekazał, że ostateczna decyzja zapadnie dopiero po tym, jak skończy się obowiązywanie rozporządzenia unijnego. Z sojuszu pięciu krajów wyłamała się tylko Bułgaria. Premier tego kraju Nikołaj Denkow tłumaczył to walką z inflacją.
Zniesienie embargo na import zbóż z Ukrainy zmniejszy w Bułgarii ceny podstawowych produktów żywnościowych, obniży inflację i ułatwi życie obywatelom o niskich dochodach. A ponadto wszystko to z powodu opłat celnych będzie mieć pozytywny wpływ na budżet naszego państwa.
Засегнатите зърнопроизводители.
Bułgarscy rolnicy protestują jednak przeciw zniesieniu embargo. Bułgarskie media piszą natomiast o tym, że embargo było w Bułgarii fikcją, bo do tego kraju ukraińskie zboże trafiało przez Rumunię. Chodzi o ziarno, które miało iść tranzytem poza Unię Europejską, ale wjeżdżało do Bułgarii jako rumuńskie. Bułgarskie służby nie miały więc nad tym zbożem odpowiedniej kontroli sanitarnej.
I tyle o sytuacji i nastrojach w tych krajach przyfrontowych pięciu, między innymi Polska, Węgry. A w naszym studiu gość programu pierwszego Polskiego Radia Gáspár Keresztes z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Z punktu widzenia racjonalności i tak zwyczajnie po ludzku, no to wydaje się, że Komisja Europejska powinna przedłużyć embargo, no bo to zboże wcale z Ukrainy nie miało trafiać na rynki tu wewnętrzne w Europie, bo to jest rynek, no, który jednak trzeba spełniać bardzo wyśrubowane normy, a Ukraińcy tego wszystkiego no, nie spełniają. Chodzi o to, żeby to zboże szło tranzytem tam, gdzie jest potrzebne, do Afryki, do Ameryki Południowej, tam, gdzie jest głód.
Dokładnie tak. No, jeśli chodzi o Węgry, to chyba nigdy nie było dużych wątpliwości w tym temacie, że Węgrzy dołączą też do polskiej inicjatywy, żeby to embargo wprowadzić, nawet niezależnie od tego, czy Unia jak decyduje.
No tak, ale stanowisko Węgier jest tutaj jasne, bo Węgry będą działać w ramach swoich krajowych kompetencji i przedłużą zakaz importu ukraińskiego zboża po 15 września. To potwierdził dziś minister rolnictwa Węgier István Nagy.
Nie tylko on zresztą, ale dzisiaj w swoim przemówieniu radiowym też premier Viktor Orban, który zresztą też powiedział taką ciekawą uwagę, że być może te zboże ukraińskie już są wcale nie ukraińską, tylko własnością amerykańskich firm działających tam, więc on to połączył oczywiście z wojną i powiedział, że to w tym przypadku nawet nie Ukraina, tylko Ameryka wygra na tym.
No tak, no bo tutaj musimy dołożyć do tego, żeby była taka jasność, przypomnieć, że Węgrzy no nieco inaczej patrzą na pomoc walczącej, napadniętej Ukrainie, napadniętej przez Rosję. No są temu, mówiąc wprost, niechętni, jeżeli pomoc idzie o pomoc wojskową, no bo są rozmaite zadrażnienia wcześniejsze związane z mniejszością węgierską, tam ustawą o szkolnictwie, to wszystko po stronie ukraińskiej. No i są takie wzajemne niestety animozje.
No, dokładnie tak, chociaż tutaj w tym przypadku właśnie raczej chodzi o te różne potyczki między rządem obecnym amerykańskim a węgierskim.
A jak to wyglądało na rynku węgierskim, jeżeli chodzi o zboże? Czy to wywołało ten zalew niespodziewany? Bo to czasem i zboże przemysłowe, czasem jakieś inne, czasem skażone, a nie wiadomo właściwie skąd. Tak dziwnym trafem z tych pociągów, które miały je wywieźć, lądowało w magazynach. Czy to, bo w Polsce to wywołało bardzo duże emocje i dużo zamieszania, no nic dziwnego, zbliżają się, no żniwa już za nami właściwie, tak? W związku z tym, jak było na Węgrzech?
No, przed wojną mieliśmy około 40-50 tysięcy ton rocznie ze zboża. W zeszłym roku to już było 2,5 miliona ton, a w tym roku do wprowadzenia embargo ćwierć miliona miesięcznie przyszło, więc to jest naprawdę ogromna porcja, co spowodowało, że ceny zbóż i słonecznika i kukurydzy, co jest ważne w przypadku Węgier, od razu spadło na połowę, więc to dość mocno dotknięto węgierskich rolników, tym bardziej, że równolegle ceny energii, ceny nawozu poszło bardzo w górę, więc uniemożliwiało to.
Więc ten bilans rolników się nie domyka po prostu, budżet.
Dokładnie tak.
No dobrze, a emocje były duże? Były protesty na Węgrzech?
Były nie tak mocne jak tutaj w Polsce, ale jednak byli i nie przypadek, że od razu minister rolnictwa też zarządził mocniejszą kontrolę tych wpływających zbóż i od razu stał za tą inicjatywą.
Ale Węgrzy też chcą rozszerzyć ten, bo nie tylko zboże idzie, ale Węgrzy mówią wręcz o szerszym katalogu, tak, niż do tej pory produktów rolnych.
To znaczy to, co Węgrom szczególnie dotyczy, to jest zboże, kukurydza, rzepak i słoneczniki.
A to jeszcze jedno krótkie pytanie o migrantów, bo za chwilę o tym będziemy mówić. Konieczne jest skupienie się na wymiarze zewnętrznym migracji, między innymi poprzez wsparcie polityczne i gospodarcze dla krajów pochodzenia i tranzytu migrantów. To oświadczenie wspólne premierów Włoch i Węgier, Viktor Orban, Giorgia Meloni po spotkaniu w Budapeszcie. To dotkliwy problem, wciąż migracja.
To wciąż Węgrzy bez przerwy o tym mówią. Właśnie w tym celu organizujemy konferencję z nimi za 2 tygodnie w Budapeszcie.
O, i to będzie ciekawe. Gáspár Keresztes z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Program pierwszy Polskiego Radia.
Bałkany Zachodnie i Węgry to tereny, gdzie ciągle jest duży problem z nielegalnymi migrantami. No ale niestety ten problem narasta. Przykładem jest ostatnia akcja serbskiej policji. Zatrzymano tylko w kilka godzin prawie 400 osób przy granicy z Węgrami. Z Budapesztu nasz korespondent Piotr Piętka.
Granica Serbii z Węgrami to dla wielu migrantów jedna z ostatnich przeszkód w dostaniu się do Unii Europejskiej. To tędy właśnie wiedzie jeden z korytarzy tzw. bałkańskiego szlaku przemytu ludzi z Bliskiego Wschodu, Afryki i innych rejonów poprzez Turcję, Bułgarię i Macedonię Północną. Kilka dni temu serbska policja po raz kolejny przeprowadziła wielką akcję w przygranicznym rejonie Suboticy, Somboru i Kikindy. Zatrzymano 371 nielegalnych migrantów. Wielu z nich ukrywało się przed funkcjonariuszami w koronach drzew. To jednak nie koniec poszukiwań serbskiej policji, bo na miejscu znaleziono rzeczy należące do tych, którzy przemyt ludzi organizują. Agregaty prądotwórcze, różne paszporty i inne dokumenty, ale przede wszystkim broń, karabiny półautomatyczne i pistolety.
To se radi o krijumčarskim grupama, čiji je, da kažem, osnovni zadatak da ta lica koja dolaze u Republiku Srbiju prebace u zemlje Evropske unije.
To grupy przemytnicze, których głównym zadaniem jest przerzucanie do krajów Unii Europejskiej osób przybywających do Serbii. W swoich działaniach próbują oczywiście narzucić swoje reguły, ale nasze działania pokazują, że nie pozwolimy łamać prawa naszego kraju, powiedział w serbskiej telewizji publicznej Ivica Ivković, szef serbskiej policji.
U svom delovanju, naravno da pokušavaju da nametnu.
Wielu migrantom udaje się sforsować mur, który Węgrzy wybudowali na granicy z Serbią. Ostatnio stosują nową metodę. Grupy migrantów atakują z drabinami ogrodzenie naraz, nawet w kilkudziesięciu miejscach tak, aby policja nie miała możliwości wszystkich zatrzymać. I to rzeczywiście nie zawsze się udaje. Dziś w nocy węgierska policja weszła do jednego z domów w stolicy kraju Budapeszcie. Zatrzymano tam osoby, które podawały się za Turków i Kurdów, a także nielegalnie przebywały na terenie Węgier. Szokuje jednak liczba osób, które policja znalazła w nieruchomości. Było tam 90 osób, w tym dzieci.
Délután állampolgári bejelentés alapján ellenőriztek egy 12.
Władze zostały powiadomione przez sąsiadów, którzy zauważyli, jak wiele ludzi stąd wychodzi i tu wchodzi, mówi Soma Cici, rzecznik policji w Budapeszcie.
kerületi házat. A házban összesen
Władze Węgier od dawna próbują na różne sposoby zatrzymać napływ ludzi spoza Europy, chcących nielegalnie dostać się do Unii. Wzywają do tego inne kraje.
I to wszystko na dziś. Paweł Lekki, kłaniam się.
Polskie Radio. Jedynka.